Dzień dobry, witam was, jak was jest wiele. Chciałem wam pokazać pewne miejsce, które wyhaczyłem ganz przypadkowo, jak my wracali z Krakowa tydzień temu w zeszłą niedzielę. Dzisiaj rano stwierdziłem, że nie ma na co czekać, że po prostu muszę wam to pokazać. Z kuli tego, co zaraz zobaczycie za mną w tle, e, musiałem tu przyjechać. Specjalnie kamera e, skierowałem też w niebo, bo zaraz wam pokażę coś, no właśnie pod kolor tego, czyli e, klasyki z polskiej motoryzacyjnej galaktyki. Patrzcie. Czy wy widzicie, czy wy widzicie to, co ja? I nie chodzi o to, że durch do rymu, że ten typ tak mo. Pewnie spytacie, pewnie zapytacie, e, albo inaczej. Kaj to jest, pewnie zadacie pytanie. A ja wam powiem, nieważne. Najważniejsze przeca, że ktoś takie piękne klasyki ops, zachował jeszcze na stanie. Ja wiem, powiecie normalnie szok. Patrzcie. Musiałem, żeby filmik nakręcić e, z kuli tych trzech pięknych legend, wyspinać się na płot. Oj Boże. Na pewno nie może. Błękit nieba, Klara już festelnie grzeje na dworze. Nazywając rzecz imienia, czego się nie robi dla pasji. Dla mnie pogoda nie ma żadnego znaczenia. Po prostu legendy ocalić od zapomnienia.